Dzień dobry, witam się z Wami w sobotę 20 sierpnia. Robimy kroki, jak zwykle. Zapraszam Was na krótki spacer, takie około 4 km. Witam Was ponownie w sobotę. Sorry, że taka rozczochrana, ale wczoraj poszłam spać z mokrymi włosami, bo już byłam zmęczona, już nawet mi się suszyć nie chciało. Więc nie... Ach, tą lampkę sobie przesunę. Także witam się jeszcze raz z Wami w sobotę, w 10 dniu. Zrobiłam, słuchajcie, prawie 10 tysięcy kroków na tym jednym spacerze. To jest na razie mój rekord, żeby tak w ciągu ostatnich, no od kiedy jestem na poście, bo dzisiaj 10 dzień. Więc to jest mój rekord, ale no to nie będzie <laughs> standard, że tyle kroków. To było trochę ponad 6 kilometrów. No ale czuję się super, głowa odświeżona. Teraz pora na śniadanko. Jest godzina 9:33, także w ramach. Moja ulubiona sałatka, pomidor, rzodkiewka i bazylia. Tutaj na ciepło będzie barszczyk. Oczywiście do picia musi być zakwas. I na deserek jabłko z jabłonki, którą gdzieś tam spotkałam po drodze na spacerze. Także tak w całości moje całe śniadanko dzisiaj wygląda. Witam Was już po południu. Przede mną obiad. Przepraszam, że nic tak w międzyczasie nie nagrywałam, ale robiłam znowu pranie, prasowania trochę. Siostra dzwoniła, Marta dzwoniła, Marta złapała koronę, więc taka jest biedna, osłabiona. I zadzwoniła, tak wzięła tabletkę, zadzwoniła do mnie: mama, pogadaj do mnie, bo czuję się tak samotnie <laughs> sama teraz. No, ale u nas nie ma obowiązku pozostania w domu, nie ma kwarantanny, ale ona i tak jest tak słaba, że jak weźmie tabletkę, to tylko na chwilę ma siłę, żeby zejść z psem i później wraca do domu i No, na szczęście no, radzi sobie jakoś. Pytałam, czy mam jej zawieźć coś do jedzenia, może jakieś pierożki lub coś jej ugotuję, ale ona mówi, że ma zaopatrzenie, ma wszystko i ma też pomrożone jakieś dania, więc nie ma problemu, no ale męczy się, okropnie się męczy. Bardzo, bardzo to ciężko przeżywa, wszystko ją boli i to już dzisiaj trzeci dzień w sumie. No a to tylko tyle chciałam tak na marginesie powiedzieć. A teraz co na obiad? Mały obiad, bo zauważyłam, że jak... Jezu, co tu się dzisiaj dzieje normalnie, słuchajcie. Taką mam dzisiaj dyskotekę u sąsiadów już chyba ze 3 godziny tak łupią. Ja już czuję tu w głowie takie łupanie. No i... Aha, no i właśnie, no nie mam za dużego obiadu, bo zauważyłam, że potem kolacji w ogóle nie jem. I już w sumie zdarzyło mi się to trzeci raz, więc mogę potwierdzić, że jeżeli nie zjem normalnej kolacji, tylko zjem jakiegoś owoca i coś tam surowego, ale na przykład nie dowalę czymś ciepłym jeszcze, czyli ten posiłek jest taki mały, to gdy się budzę rano, to odczuwam lekki głód. Ale nie jest to takie jakieś upierdliwe, wypijam szklankę wody z cytryną i idę robić kroki, zanim zjem śniadanie, ale coś tam w tym brzuszku czuję. A jak zjem normalną kolację, to nie. Więc dzisiaj dlatego chcę trochę mniej obiadu, żeby znowu mieć miejsce na jakąś troszkę, no chociaż troszkę zupy jeszcze, żeby na kolację wcisnąć. Na obiad dzisiaj jest ta moja zupka, którą Wam pokazywałam wczoraj. Została mi jeszcze jedna porcja, chociaż nie zrobiłam 2 słoiki, czyli jeszcze któregoś dnia się ta zupa powtórzy, ale jest naprawdę tak dobra. Chyba jedna z najlepszych zup, które mam. Nawet te z hotelu się do niej nie umywają, więc jest bardzo dobra. Tutaj mam ogórki kiszone, pikantne i ćwiartkę grejpfruta. To jest taki plaster grubszy grejpfruta i 3 truskawki. I to mi powinno starczyć właśnie do kolacji. Przeczytam Wam teraz, jak zrobić właśnie taki barszczyk, jak ja miałam na śniadanie. No tak, na śniadanie, bo na obiedzie już jadłam tą zupę kremową. Dobra, to przeczytam Wam właśnie, jak zrobić taki postny barszczyk. Dobra? Pokażę Wam ten przepis. Barszcz czerwony, proszę bardzo. I mamy teraz tak. Składniki: jedna duża cebula lub dwie małe, 3 większe buraki, jedna marchewka, jeden korzeń pietruszki, jeden plaster selera korzeniowego, 10 małych pomidorków koktajlowych, można zastąpić pomidorem malinowym, jeden liść kapusty białej, można użyć kapustę włoską, ćwiartka jabłka, 2 liście laurowe, 5 sztuk ziela angielskiego, sól, pieprz czarny, świeżo zmielony, papryka ostra lub chili opcjonalnie i jedna łyżeczka czosnku suszonego, jedna łyżeczka octu jabłkowego, majeranek, koperek. I sposób wykonania.
Buraki czyścimy razem i razem ze skórką pieczemy w piekarniku lub gotujemy. Ostudzone buraki obieramy i ścieramy na grubych oczkach. Wszystkie pozostałe warzywa kroimy w kostkę, wrzucamy do garnka. Zalewamy wodą około 1 do 1,5 litra. Dodajemy przyprawy, jabłko pokrojone w kostkę, ocet jabłkowy. Gotujemy tyle, by warzywa zmiękły, czyli około 20 minut. Buraki dodajemy w połowie gotowania, czyli po 10 minutach. Doprawiamy do smaku czosnkiem, pieprzem, solą, majerankiem i octem jabłkowym. Po ugotowaniu dodajemy sporą ilość koperku. Ja Wam specjalnie czytam te przykłady, żebyście mogli sobie ewentualnie notować. Oczywiście ja mówię to dosyć szybko, ale możecie sobie zastopować. Gdybyście nie mieli dostępu do tego przepisu, no to Wam chciałabym tak ułatwić. Już zaczęłam tutaj przygotowywać kolację, zaczęłam kroić pomidorki, ale chciałam Wam pokazać, zobaczcie, jaką fajną mieszankę różnych gatunków pomidorów mi się udało kupić. Więc będzie to takie urozmaicenie w mojej codziennej pomidorowej diecie. Bo wiecie, że ja codziennie jeden posiłek przynajmniej, albo dwa nawet mam z dodatkiem pomidorów, także sobie popróbuję, czy są dobre i najwyżej kupię jeszcze jutro jedną paczkę. To już zaczęłam kroić 3 różne pomidorki. No i proszę bardzo, moja kolacja. 3 rodzaje pomidorka, rzodkiewka, 4 truskawki. Tutaj na ciepło mam kalafiorek poczypany, <laughs> posypany pieprzem cayenne. Niektórzy wolą kurkumę albo curry. I można też oczywiście sobie go później po ugotowaniu zapiec na chwilę w piekarniku. Ale ja wolę taki. Ja wolę gotowany, jakoś nie bardzo mi smakuje z piekarnika. I tutaj mamy ten soczek, który wyciskałam. Tutaj mam w tej szklaneczce mieści mi się 100 ml.
I to są dwie marchewki i pół jabłka. Podam Wam jeszcze jedną zupkę, bo to może być dosyć smaczne. Wygląda dosyć apetycznie. Zupa cytrynowa z cukinii. Mały skład, 2 ząbki czosnku, chili, cukinia, bulion warzywny, sól, pieprz, kurkuma, sok z połowy cytryny. Czosnek i chili dla smaku. <laughs> Śmiesznie piszę. Czosnek i chili dla smaku, do gara lekkie podduszenie. Następnie dodajesz dużą cukinię, zalewasz bulionem warzywnym lub wodą. Sól, pieprz, kurkuma i zagotować do miękkości. Na koniec dodać połowę soku z cytryny. A, ktoś tak błędnie tu napisał, bo to są prywatne przepisy. No na koniec, no ale zrozumiałe, że soku z połówki cytryny zblendować i jest pyszna zupka. Troszkę ostra, troszkę kwaskowa. Można dodać do środka makaron ze skórki cukinii. Tak jak tutaj widzicie, można sobie zetrzeć i będzie taki ala makaron. Dobra, to dzisiaj Wam nie pokazuję więcej inspiracji.
No to kochani, ja zanim zjem, to już się z Wami żegnam, żeby mi ten kalafior całkiem nie ostygnął. Dziękuję Wam za dzisiejszy dzień. Byle do przodu, już zostało niedużo. Dziękuję, że jesteście. Nie zapomnijcie o jakimś komentarzu, cokolwiek napiszcie. Nie wiem, możecie napisać nawet, co wy jadłyście na obiad. Nie szkodzi. Możecie napisać, jaką sukienkę sobie kupiłyście. Obojętnie. Fajnie, że się odzywacie w ogóle do mnie. Pa!